Jestem autorką koncepcji architektonicznej dla elementów architektonicznych tego programu funkcjonalno-użytkowego. Jednym z elementów tego programu jest budowa nowego dworca PKS-u, znaczy nie PKS-u, autobusowego generalnie. Przyjęliśmy, że będzie on przy wylocie tunelu dostępny i od strony tunelu. Tutaj jest projektowany tunel. Możliwość jest taka, że zaczyna się on jakby przy wylocie tunelu, tam gdzie są w tej chwili magazyny kolejowe.
Można zbliżyć to zdjęcie.
Troszeczkę? O, okej. Tu jest wylot tunelu na ulicę Towarową. Spod tunelu jest chodnik, którym można będzie wejść już do budynku dworca, do jednej z części budynku dworca. To jest akurat część przeznaczona dla pasażerów. Dostępna jest i od strony tunelu, i od strony tutaj dworca autobusowego. Jest niewielka, biorąc pod uwagę oczekiwania tutaj inwestora, żeby to był obiekt, który spełnia wymagania, a jednocześnie nie będzie generował jakichś wielkich kosztów i nie będzie czymś wielkim. Więc składa się jakby z dwóch części. Jedna część jest taka, można mówić, długoterminowa, na przykład dla osób, które przyjeżdżają pociągiem i muszą chwilę poczekać na jakiś autobus. Składa się z poczekalni, z małym punktem kawowym lub kawowo-gazetowym i zespołem toalet. Druga część jest trochę większa, już połączona jest z poczekalnią, znaczy ze stanowiskami jak gdyby pod poszczególne stanowiska objazdowe dla autobusów. Jest to w ten sposób zorganizowane tak jak na lotniskach, czyli każde stanowisko ma swoje wyjście ze swoim jakby takim zespołem poczekalniowym, gdzie jest tablica informacyjna i miejsca siedzące. I jakby no, wprowadza to pewien porządek. Są przewidziane kilka stanowisk kasowych, informacja oraz dwa punkty handlowe, jakaś piekarnia być może, tudzież mała księgarnia, co będzie potrzeba. I tutaj potem dalej 5 stanowisk jest dostępnych jak gdyby z tej hali, natomiast potem już jest wiata otwarta, z której są dostępne pozostałe stanowiska, z czego też jest tak, że każde z tych stanowisk ma swój taki kubik chroniący przed deszczem i wiatrem, zadaszony, osłonięty, gdzie można poczekać na swój autobus. Ta część tutaj większa ma swoją antresolę, która jest Która ma służyć jakby bardziej już samej organizacji dworca. Znajduje się tutaj dyspozytornia wraz ze swoimi, z jakimś małym biurem, serwerownią oraz zaplecze socjalne dla pracowników i tych stanowisk kasowych, i kierowców oraz małe zaplecze noclegowe dla kierowców. 4 małe pokoje. Weź następny slajd jeszcze proszę. I tutaj nareszcie widać jak moją propozycję jakąś architektoniczną, nawiązanie od strony tunelu do historycznych elementów, które tutaj były. Do architektury tutaj jakby są zdjęcia pokazane, czyli stary dworzec, który był kiedyś, budynek, który jest w tej chwili, który jest pod opieką konserwatora, natomiast jest no, bardzo zniszczony, oraz z prawej strony nawiązania do wyników konkursu, z którymi się też tutaj inspirowaliśmy.